Zapraszam Was do codziennego omówienia skinów ze sklepu Fortnite. Oto nasze top trzy.
Na miejscu trzecim dzisiejszego zestawienia najlepszych skinów z sklepu ląduje Zadie. Postać tą otrzymamy w trzech odcieniach kolorystycznych do wyboru: czarnym, niebieskim i moro. Mi najbardziej podoba się niebieska. A wy co myślicie? Postać ta zadebiutowała w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku. Na miejscu drugim ląduje Echo, która wniesie trochę koloru do naszego życia. Postać tą otrzymujemy przy jednym zakupie w czterech odsłonach. Otrzymujemy styl domyślny, odwrócony, widmowe echo i pryzmatyczne echo. Mi najbardziej podoba się widmowe echo. Echo pojawiła się po raz pierwszy w sezonie drugiego rozdziale drugi, był to rok dwa tysiące dwudziesty. Dzisiejszy plebiscyt wygrywa Wstrząsara. Postać tą możemy w bardzo różnorodny sposób modyfikować. Na materiale przedstawię moją ulubioną wersję. Ta z kolei postać swoją przygodę z Fortnite rozpoczęła w wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku. Postać ta może wysyłać swój własny wąs, sygnał, a na kanale niedługo znajdziecie odcinek z wybierania stroju dla tej postaci.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was do pozostałych materiałów. To była Wasza karma.